Czyżbym pomyliła wyścigi, bo większość kierowców chyba ściga się z ślimakami. <laughs>
Daj spokój, ta pszczoła kierowca nas nie pokona. A może to osa?
To nie ma znaczenia. Do niezobaczenia, przegrywacze!
Widzę, że tak łatwo się nie poddajecie, to mi się podoba. Ale bardziej wolę zwycięstwo. Sprawmy, by ten wyścig był nieco bardziej zabawny. Spider Rally, Turbo Power, na maksa! Ten plan jest tak idealny, że muszę zobaczyć, co się stanie z...
O! Na wszystkie śrubki, co to jest?
O, o, o.
Fuj, to jest bardziej obrzydliwe niż glutki Rex Racera.
Dzięki! Hej, powtórz to!
Muszę się stąd wydostać za wszelką cenę! Ekstra deck! Eee!
Zostaw to profesjonalistce. To znaczy mnie. cztery na cztery Explorer!
Jak dla mnie to nie było zbyt profesjonalne.
Czy zastanawialiście się kiedyś, jaki pająk może tkać tak mocne pajęczyny?
Da, daj już spokój, ja pa, pa, panicznie boję się pająków.
Co, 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 co to było?
Gigantyczny pająk, żegnajcie moi mili, fajnie było się z wami ścigać!
Ja chciałam wygrać Turboligę, a nie skończyć jako kolacja robala!
Uspokójcie się!
Turbo Queen?
Turbo Queen?
Nie ma żadnego gigantycznego pająka!
<laughs>
A potwór!
Bug Buggy!
Szybko zjeżdżamy stąd! Efekt usypiający nie potrwa długo!
Ja się tym zajmę! Primal Collision!
Uh, było bardzo blisko. Dziękuję, Rex Racer. Wygląda na to, że to twoja sztuczka ściągnęła pająka. O co tu chodzi, Turbo Queen?
Yy, malutki żarcik, który kiepsko się skończył.
Nikt cię nie nauczył, że plucie na T-Racersy jest nieuprzejme? Przestań! Nic ci nie zrobiliśmy!
Racersi! On myśli, że chcemy ukraść jego skarb.
I ma rację, to piękny puchar, prawda? Mua.
Co ty narobiłeś? Portal Mix and Race!
Aj!
Czas na akcję! Delta Boost! Spokojnie, spokojnie. Oddaj mu jego skarb, Master Illusion.
A! A ty następnym razem nie dotykaj jego skarbu, jasne?
Ojej, czyżbyś bał się zwykłego pajączka?
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału! Arrrr! T-Racers Glow Race! Rozpoczyna się wyścig! Doktor Glow świeci w ciemności! Czas wybrać moce, by wygrać! Antyodblask! T-Racers Glow Race od Magic Box!